Lotne kwasy, czyli taki trochę problem z punktu widzenia maturzysty, ponieważ nie zawsze każdy wie, który to kwas jest lotny i co to znaczy, że dany kwas jest lotny. Otóż w krótkiej lekcji Wam to przedstawiam. Lotny kwas to taki, który po prostu łatwo paruje w temperaturze pokojowej, czyli około 20-25 stopni Celsjusza. Takimi kwasami, które są lotne i które należy zapamiętać, to kwas chlorowodorowy HCl, siarkowodorowy, czyli H2S oraz azotowy 5, czyli HNO3. Czyli to są trzy wzory, które są bardzo ważne z punktu widzenia lotności kwasów. Typowe kwasy w takim wypadku trudnolotne, czyli przeciwieństwo lotnych, to będzie kwas siarkowy 6, H2SO4, kwas fosforowy 5, czyli H3PO4 i kwas krzemowy, czyli H2SiO3. Takie kwasy jak kwas węglowy, siarkowy 4 i azotowy 3 to kwasy nietrwałe. Nietrwałe to znaczy, że one będą łatwo się rozkładać. Mówimy, że są łatwo rozkładalne, prawda? Ważne jest też to, że kwasy trudnolotne wypierają zawsze kwas łatwolotny. To jest dość logiczne, ale warte uwagi. Łatwolotne lub nietrwałe z roztworu jego soli. I teraz spróbujmy sobie zapisać przykład. Mamy reakcję KCl z kwasem H2SO4, czyli jakie mamy związki? Sól kwasu lotnego i trudnolotny kwas. Więc na pewno bardzo sprawnie ta reakcja zajdzie. Otrzymamy K2SO4 i 2HCl. Tak? Tutaj dwójeczkę wpisujemy. Reakcja odwrotna nie zajdzie, ponieważ HCl jest lotny i nie wyprze potasu z jego soli, kwasu trudnolotnego. To jest bardzo ważne, że reakcja przebiega w jednym kierunku. Inny przykład, możemy mieć K2CO3 oraz H3PO4 i otrzymujemy K3PO4, wodę i dwutlenek węgla. Dlaczego? Dlatego, że jest to sól słabego kwasu, nietrwałego kwasu, który bardzo sprawnie i szybko się rozpada, w wyniku czego otrzymujemy ten kwas, który jest w takiej formie zapisany, czyli kwas węglowy, oraz sól kwasu fosforowego 5, czyli trudnolotny kwas fosforowy 5 wypiera nietrwały kwas węglowy, który rozkłada się na dwutlenek węgla i na wodę.